Trwają prace związane z przebudową remizy strażackiej w Żabinach. Niszczejący budynek wkrótce stanie się lokalnym centrum aktywizacji społecznej. Ruszyły prace nad koncepcją budowy drogi równoległej do ulicy Wyzwolenia. Obwodnica w Rybnie staje się faktem. Już wkrótce Rybno będzie miało profesjonalną platformę e-usług, dzięki której wiele urzędowych spraw załatwimy bez wychodzenia z domu. Na sali Ośrodka Sportu i Rekreacji w Rybnie odbył się turniej zapaśniczy, na którym zmagać się przyjechali zawodnicy z całego województwa. OSP Rumian ma już 85 lat. Z okazji jubileuszu odbyły się uroczyste obchody i msza święta, a następnie wręczenie medali i odznak dla najbardziej zasłużonych strażaków. Podpisano umowę na rozbudowę drogi wojewódzkiej nr 538 na odcinku Dębień-Rybno oraz jej przebudowy w Żabinach. Spośród 1400 gmin z całej Polski zaszczytny tytuł skarbnika samorządu w rankingu Skarbnik Samorządu Dziennika Gazety Prawnej otrzymała Zdzisława Kanicz z Urzędu Gminy w Rybnie. Przed Urzędem Gminy Rybno zamontowano telebim. Urządzenie pełnić będzie funkcję informacyjną i ma służyć ulepszeniu komunikacji z mieszkańcami. W Grądach otwarto okno na jezioro. Inwestycję, która zakrzaczone i zaniedbane miejsce spotkań zmieniła w wizytówkę wsi. Otwarto świeżo wyremontowaną plażę przy jeziorze Zarybinek. Dla gości przygotowano wiele atrakcji, z których największą jest oczywiście wodny plac zabaw. W czwartek 25 lipca dokonano odbioru ścieżki edukacyjnej wokół jeziora w Rybnie. Fragment deptaka był pierwszym etapem prac i na początku okalał 2/3 jeziora. Strażacy z Ochotniczej Straży Pożarnej w Hartowcu mają nową strażnicę, a teraz dostali jeszcze nowy wóz strażacki. W gminie Rybno odbył się drugi już półmaraton rolkarski o Puchar Wójta. Na starcie stanęło niemal 50 zawodników z różnych stron Polski. Na terenie rybieńskiej stacji uzdatniania wody zamontowano zbiornik retencyjny będący kolejnym etapem wieloletniej modernizacji. W Urzędzie Wojewódzkim miało miejsce podpisanie umów na realizację inwestycji z Funduszu Dróg Samorządowych. W imieniu gminy Rybno podpisywał ją wójt Tomasz Węgrzynowski wraz ze skarbnik Zdzisławą Kanicz. Otwarto najdłuższe, bo mające 880 metrów molo w Polsce. Deptak wokół jeziora w Rybnie jest już dostępny dla mieszkańców. Dzięki nowoczesnemu projektowi, energooszczędnemu oświetleniu i spójnym charakterze całego obiektu handel na targowisku w Rybnie wkroczył w nowy, lepszy wymiar. Na jeziorze w miejscowości Żabiny otwarto nowo wybudowany pomost pływający, zamontowano tam również pływającą fontannę.
Zakończono i otwarto inwestycję pod nazwą Rozbudowa drogi wojewódzkiej nr 538 na odcinku Dębień-Rybno w zakresie ścieżki rowerowej z dopuszczonym ruchem pieszym. Rybno stało się miejscem kultywowania kolarstwa górskiego. Wszystko za sprawą trzeciego jesiennego maratonu MTB o Puchar Wójta Gminy Rybno, w którym uczestniczyło 160 zawodników, bijąc rekordy frekwencji. Zakończono i oddano do użytku nowo wyremontowaną drogę biegnącą przez miejscowość Żabiny. Mieszkańcy Hartowca dopiero co przyzwyczaili się do nowej remizy strażackiej, a teraz zostanie ona rozbudowana o nową świetlicę za 1 200 000 złotych. W Groszkach wykopano bunkier typu Koch. Właściciel pola, na którym znajduje się militarny obiekt, chce z niego zrobić atrakcję dla zwiedzających. Władze gminy Rybno wspólnie z Krajowym Ośrodkiem Wsparcia Rolnictwa przystąpiły do remontu zabytkowego dworku w Rapatach. Zakończyła się przebudowa 3-kilometrowego odcinka drogi Rumian-Naguszewo, będącej połączeniem do Nowej Wsi. Kolejna droga w gminie Rybno zostanie odnowiona. Podpisano umowę na remont 4-kilometrowego odcinka drogi z Dębienia do Rumiana. Pomost, którego budowa planowana jest na jeziorze Rumian, będzie kosztował 2 miliony złotych i zostanie zakończony w przyszłym roku. Kolejny odcinek drogi 538 na terenie gminy Rybno dzięki współpracy samorządów wojewódzkiego, powiatowego i gminnego został oddany do użytku. Dzięki współpracy gmin Rybno i Grodziczno wyremontowano będącą w opłakanym stanie drogę Zwiniarz-Hartowiec. Budowa zajęła zaledwie 2 miesiące. Podpisano umowę na drugi etap budowy świetlicy w miejscowości Tuczki. Wkrótce mieszkańcy zyskają nowe miejsce spotkań. Dzięki zbiórkom zaradnych parafian oraz pomocy finansowej z gmin Rybno i powiatu, grożący zawaleniem mur przy zabytkowym kościele w Rumianie został odnowiony. Mieszkańcy Grądów, Werów i Kopaniarzy są ostatnimi w gminie Rybno, do których dotrze gminny wodociąg. Dwa przejścia dla pieszych przy szkole podstawowej w Rybnie i dwa kolejne na ścieżce pieszo-rowerowej Dębień-Rybno zostały wyposażone w aktywne znaki. Gospodarka wodno-kanalizacyjna w Rybnie została uporządkowana. Zmodernizowano stację uzdatniania wody oraz przepompownię ścieków. Podpisano umowę i dokonano przekazania placu pod budowę nowej strażnicy dla Ochotniczej Straży Pożarnej w Rybnie. Ponad 2-kilometrowa ścieżka pieszo-rowerowa z Żabin do Tuczek została zakończona. To efekt współpracy gminy Rybno, powiatu działdowskiego i Zarządu Województwa Warmińsko-Mazurskiego. Prezes ZGK w Rybnie podpisał umowę na rozbudowę kanalizacji sanitarnej do Dębienia i Hartowca. Wykonawcą została Spółdzielnia Kółek Rolniczych w Rybnie. Strażacy ochotnicy z Rybna od kolegów z Komendy Wojewódzkiej otrzymali nowy, choć używany samochód przystosowany do transportu łodzi.
Podpisano umowy na remonty dwóch budynków w gminie: 150-letniej szkoły w Hartowcu oraz 20-letniego ośrodka sportu i rekreacji w Rybnie. Rozpoczęła się wielka inwestycja polegająca na przyłączeniu do sieci kanalizacyjnej Dębienia i Hartowca. Realizuje ją Spółdzielnia Kółek Rolniczych. Podpisano umowy na remont trzech dróg w gminie Rybno: Tuczki, Szczupliny do granicy z powiatem ostródzkim, obwodnicę w Rybnie oraz drogę na Grabacz. Otwarto klub seniora i dzienny dom pobytu seniora w Rybnie. Przyszłe miejsce spotkań wielu mieszkańców. Nad jeziorem w Hartowcu odbył się festiwal dobrego jedzenia. Pierwsza od dłuższego czasu i długo oczekiwana sposobność do spotkania się w większym gronie. Ochotnicza Straż Pożarna w Hartowcu ma już 100 lat. Uroczystości związane z tym okrągłym jubileuszem odbyły się już w nowym domu. Dokonano odbioru nowo wyremontowanej drogi Grabacz-Tuczki, która w nowym miejscu połączyła dwie miejscowości. Na jeziorze Hartowiec regularnie odbywają się regaty o Puchar Wójta Gminy Rybno. Wśród zawodników zawsze znajdują się uczniowie z klubu Szuwarek. Opiewająca na ponad 2 miliony złotych inwestycja drogowa została oddana do użytku. Mowa o drodze od ronda w Tuczkach do granicy z powiatem ostródzkim. Najdłuższe molo w Polsce ma swoją kontynuację. Dokonaliśmy odbioru drugiego etapu prac, dzięki któremu można suchą nogą przejść wokół całego jeziora. Nowa remiza w Rybnie odebrana. To jeden z najnowocześniejszych i najbardziej ekologicznych budynków tego typu w Polsce. Zasilany słońcem, ogrzewany geotermią, a woda do wozów strażackich pochodzi z deszczówki. Co roku w Rybnie odbywa się Bieg Niepodległości, w którym udział biorą zawodnicy w każdym wieku. 150-letni zabytkowy budynek szkolny w Hartowcu przeszedł termomodernizację, dzięki czemu poprawiła się jego energooszczędność, jak i estetyka. Ścieżka pieszo-rowerowa łącząca Rybno i Dębień została oświetlona nowoczesnymi energooszczędnymi lampami. Instalację zbudowano niemalże w czynie społecznym. Sztandarowa inwestycja gminy Rybno, czyli pomost w Szczuplinach, został otwarty, poświęcony i wypróbowany przez gości. Obiekt jest imponujący. Kolejne drogi w gminie Rybno będą miały nową nawierzchnię. Mowa o trasach Rumian-Truszczyny oraz Grądy-Wery. Ochotnicza Straż Pożarna w Koszelewach ma już 100 lat. Jubileusz był okazją do wspomnień oraz wręczenia odznaczeń najbardziej zasłużonym druhom. Nowe boisko w Tuczkach zostało oddane do użytku. Rozegrano również pierwsze mecze między drużynami seniorów z okolicznych miejscowości. Na stadionie w Rybnie odbyły się zawody strażackie, w których 9 drużyn OSP rywalizowało ze sobą o miano najlepszej. O zwycięstwie decydowały ułamki sekund.
Grądy po raz kolejny stanęły w ogniu, oczywiście w inscenizacji historycznej z udziałem średniowiecznych rycerzy. Hartowiec obchodził 650-lecie istnienia. Po mszy i przemarszu nad jezioro odznaczono najbardziej zasłużonych dla wsi. Gmina Rybno otrzymała nowy ambulans. To już trzecia karetka w tym regionie w ostatnich latach, a która swoim zasięgiem obejmie również sąsiednie gminy. Członkowie młodzieżowych drużyn pożarniczych wspólnie z kolegami z całego województwa trenowali umiejętności na obozie w ośrodku pod Olsztynkiem. Dni Rybna z coraz większym rozmachem. To już dwudniowe święto wypełnione muzycznymi atrakcjami dla miłośników dobrej zabawy w każdym wieku. Umowa na budowę Centrum Sportu w Rybnie została podpisana. Wykonawcą będzie lokalna firma Hardbud z Hartowca. W Kopaniarzach corocznie odbywa się nietypowy, bo leśny nocny bieg o trofeum nadleśniczego Nadleśnictwa Lidzbark na dystansach 5 i 10 km. Danielowi Kasprowiczowi nadano tytuł honorowego obywatela gminy Rybno, a przy okazji otwarto lokalne Centrum Aktywności Społecznej w Hartowcu. Parafia w Rumianie cieszy się posiadaniem ponad stuletnich organów. Co roku organizuje wyjątkowy koncert. Meczami piłki nożnej między urzędnikami a wykonawcami inwestycji uczczono 20-lecie Ośrodka Sportu i Rekreacji w Rybnie oraz zakończenie termomodernizacji budynku OSiR-u. Wyposażenie za kilkadziesiąt tysięcy złotych trafiło do strażaków ochotników oraz młodzieżowych drużyn pożarniczych z terenu gminy Rybno. W centrum Rybna zadomowiły się bobry. Ślady ich bytności widać na każdym kroku w pobliżu zbiorników wodnych. Ponadpowiatowe porozumienie strażaków ochotników stało się faktem. Od dziś druhowie z gminy Grodziczno mogą ratować życie i mienie na terenie gmin Rybno i na odwrót. Mundurówki ćwiczą w Rybnie. W Osirze odbyło się skierowanie do służb mundurowych szkolenie z interwencyjnych technik samoobrony. Trwa budowa Centrum Sportu w Rybnie. W obiekcie umiejscowionym obok stadionu zamontowano prefabrykaty tworzące strop nad pierwszym piętrem budynku. Gmina Rybno obchodzi jubileusz powstania. Akt nadania liczy sobie 50 lat. Z tej okazji w uroczystej sesji wzięli udział samorządowcy z zaprzyjaźnionych samorządów, również zagranicznych. Ochotnicza Straż Pożarna w Rybnie od 95 lat służy mieszkańcom. Od 1928 roku jednostka ugasiła tysiące pożarów i pomogła wielu ludziom. Na rybieńskim stadionie po raz kolejny odbyły się zawody sportowo-pożarnicze, w których zmagały się ze sobą druhny i druhowie z gminnych jednostek OSP.
Warsztaty z Karolem Okrasą, konkurs kulinarny dla kół gospodyń wiejskich, koncert szantowy i wiele innych atrakcji czekało na odwiedzających Rumianą Dolinę w Szczuplinach. Otwarto nową drogę od granicy powiatu do skrzyżowania w Gronowie. Inwestycja kosztowała ponad 2 200 000 złotych. Gmina Rybno była gospodarzem międzynarodowej konferencji dotyczącej projektu ISMA w ramach programu Interreg Południowy Bałtyk. 11 km wodociągów w gminie Rybno zostało oddanych do użytku, dzięki czemu wszystkie miejscowości są już zwodociągowane. Gminne placówki oświatowe otrzymały nowoczesny sprzęt komputerowy, który trafił do pracowni i sal dydaktycznych szkół podstawowych. Oficjalnie rozpoczęła się budowa przedszkola i żłobka w Rybnie. Łopaty na placu budowy symbolicznie wbito w dniu przedszkolaka. Rybieński Ośrodek Zdrowia po modernizacji i rozbudowaniu został oddany do użytku. Inwestycja kosztowała 5 milionów złotych i składała się z wielu etapów. Nowo wyremontowany odcinek drogi 538 Dębień-Rybno został oddany do użytku. Miał mieć 1,5 kilometra, wkrótce będzie dużo więcej. Strażacy ochotnicy z Hartowca wzbogacili się o nowy wóz bojowy, który wjechał do jednostki witany wodą i racami. Przychodnia Zdrowia w Rybnie ma nowy sprzęt stomatologiczny. Szkoły w gminie Rybno otrzymały nowe pracownie. Ekopracownia, czyli Zielone Serce Szkoły, trafiło do Hartowca, a sala klimatyczna do Rumiana. Na hali Osiru regularnie odbywają się Mistrzostwa Województwa Młodzików w zapasach. Rybno zawsze ma swoich godnych reprezentantów. Przebudowa drogi Żabiny-Rapaty staje się faktem. 5 razy w ciągu 9 lat składano na nią wnioski i w końcu się udało. Podpisano 3 umowy na realizację prac konserwatorskich i renowacyjnych w kościele w Rumianie, w Koszelewach oraz w Spichlerzu w Hartowcu.